Noc z 29 na 30 czerwca 1934 roku przeszła do historii jako Noc Długich Noży. Polegała ona na wymordowaniu wszystkich przeciwników Adolfa Hitlera w NSDAP oraz z oddziałów szturmowych SA. Była to formacja przeznaczona głównie do ochrony członków Partii Narodowo-Socjalistycznej. Była również przez lata dla Hitlera gwarancją bezpieczeństwa. Lecz wszystko się zmieniło w momencie, gdy Hitler doszedł do władzy, a bowiem formacja ta kojarzyła się niemieckiemu społeczeństwu z przemocą fizyczną, jak i ogromnym bestialstwem. Z początkiem lat 30. w SA zaczęły się spore problemy z dyscypliną, co zmusiło Ernsta Rohma do powrotu do Niemiec i objęcia stanowiska jako szefa sztabu oddziałów szturmowych. Udało mu się stosunkowo szybko wprowadzić surową dyscyplinę, dzięki czemu rozbudował on formację SA z 77 tysięcy do 700, a wkrótce formacja ta osiągnęła milion członków. Formacja była na tyle rozbudowana, że posiadała ona własne magazyny z bronią, jak i obozy koncentracyjne. Hitler po przejęciu władzy pragnął przekonać do siebie dowódców wojskowych Reichswehry oraz powiązanych z nimi generałów, którzy mieli konserwatywne poglądy. Ernst Rohm, który był przeciwnikiem polityki Hitlera, twierdził, że główną siłę III Rzeszy należy opierać na jego oddziałach szturmowych SA. Konflikt pomiędzy Hitlerem a przywódcą SA zaczął być coraz bardziej widoczny. Rohm zaczął narzucać Hitlerowi zdradę poglądów nazistowskich i sprzymierzenie się z kapitalistami. Po wygranej kampanii wyborczej Hitlera w szeregach SA wkradło się niezadowolenie. Czuli się oni oszukani, ponieważ ich stanowisko w społeczeństwie nie uległo żadnym zmianom. Jakby tego było mało, SA było znienawidzone w społeczeństwie niemieckim, jak i wśród zwolenników Hitlera. Kierowana przez Heydricha Służba Bezpieczeństwa SD prowadziła już od dłuższego czasu inwigilację kierownictwa SA, opracowując listę osób do usunięcia oraz werbując swoich współpracowników wewnątrz organizacji. W 1934 roku konflikt z Rohmem osiągnął szczyt, a bowiem zmobilizował on swoją organizację, z którą podróżował na terenie kraju, głosząc przemówienia, które krytykowały Hitlera, jak i jego politykę. W tym samym czasie do rąk Hitlera dostarczono spreparowane przez SD akta Rohma, jak i innych wysoko postawionych przywódców SA, w których oskarżano ich o homoseksualizm, jak i o spisek, który miał na celu obalenie rządów Hitlera. Agenci SS, aby podkręcić całą sytuację, rozpuszczali po Reichswehrze plotki o mającym rzekomo nadejść puczu, zorganizowanym przez członków SA. Ludzie Heydricha przeprowadzili także kilka prowokacji w mundurach SA. Między innymi nawoływali robotników do rewolucji. Adolf Hitler został wezwany do prezydenta Hindenburga, który oświadczył, że jeżeli sprawa SA nie zostanie rozwiązana, wprowadzi stan wyjątkowy i skieruje do akcji armię, co mogłoby doprowadzić do wojny domowej.
Hitler w takim wypadku został zmuszony do podjęcia działań. Postanowił on zaplanować coś w rodzaju pułapki i wydał Rohmowi i kierownictwu SA polecenie stawienia się 30 czerwca 1934 roku w hotelu Hansenbauer w bawarskim kurorcie, gdzie miał wygłosić dla nich przemówienie. O godzinie 4 pod hotelem pojawił się Hitler w asyście oddziału SS. Zaskoczony Rohm i dowódcy SA zostali aresztowani i rozstrzelani na miejscu lub wywiezieni do Monachium. Jednocześnie SS przeprowadziło aresztowania wyznaczonych dowódców SA w Berlinie, Monachium, Nadrenii oraz Śląsku. Podczas tej nocy zamordowane zostały również wszystkie osoby, które miały spory z Hitlerem. Łącznie tej nocy śmierć poniosło około 300 osób. Samego Rohma próbowano nakłonić do popełnienia samobójstwa, czego nie chciał uczynić, a wobec tego został on zastrzelony przez SS. Jeśli chodzi o SA, to nie została ona do końca rozwiązana. Aczkolwiek straciła wszelakie wpływy polityczne, a liczebność formacji została zmniejszona z miliona do 300 tysięcy osób. Wielu członkom zaproponowano służbę w armii, a część z nich po przejściu weryfikacji rasowej przyjęto do nowo powstałej formacji SS.